Siemka moi drodzy, z tej strony kapitan Teemo w czapce Teemo, którą <laughs> wyżulił od kumpla na konwencie i teraz się nią jara. Yeah. I dzisiaj wracamy do Lunatika. W zasadzie miałem nagrywać kolejny odcinek Touhou, ale może uda mi się zmieścić to i spróbuję jeszcze dzisiaj nagrać Touhou i wrzucić je jutro. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy 3 levele do skończenia, 2 levele bonusowe. Tutaj wchodzimy do pierwszego, to jest level, który odblokowaliśmy za wszystkie keychainy. Kurwa. A już wiem, co to za level. Trzeba tu ogarnąć młotki. I w sumie wybijać dyń nie trzeba. Wypuśćcie mnie stąd, kurwa. Tu jest wyjście, tak? Tu są gacie. Gacie mocy. Ja tylko potrzebuję jeszcze, kurwa, młotka mocy. Te teleportery, w które wchodzę, one nas teleportują totalnie randomowo. Czyli nie ma tak naprawdę znaczenia, w który włażę. Równie dobrze mógłby być po jeden na pomieszczenie, a nie dwa. No w którymś z tych pomieszczeń jest, kurwa, młotek, tylko czy ja na nie trafię dzisiaj, czy nie? Wypierdalać. O, tak jest. Hammer up. Coś czuję, że krótki ten odcineczek będzie. Bo te 3 levele długie chyba nie są, no ale już nie chciałem ich tak wciskać na siłę w poprzednim odcinku. Chytysz, chytysz. O, mam maczetę. Ciekawe, po chuj mi ona. A potnę cię, kurwa, maczetą. Zdychać. No. Przydała się. <laughs> Kurwa! Ja zaraz umrę. GG za spostrzegawczość, shaggon. Ale mnie to zeżarło. Teraz mam wszystkie świeczniki, mam wszystko. To ja mogę wyłazić już na dobrą sprawę, nie? Pem, pem. No i co jeszcze wam powiem, kochani, rok akademicki się zaczął. Nie wiem, tam nie było Destruction 100%, ale chyba... Uj, chyba jest pełny krzyżyk, więc powinno być dobrze. Rok akademicki się zaczął, znaczy zaczął się. <laughs> Dla mnie się zaczął, no bo się zaczęła sesja poprawkowa.
Muszę się z nią uporać. Jak tu wszystko się ogarnie, to podejrzewam, że wtedy będę mógł jakoś normalniej, tak jak kiedyś, nagrywać te filmiki, a nie kurwa jeden na miesiąc albo dwa. To jest ciekawy level, który odblokowaliśmy za zebranie wszystkich red dishów. Tutaj je nadal zbieramy. Trzeba iść tą ścieżką, żeby nas nie zeżarło w piździec, tak. Tu są smoczki i dużo pizzy. A ja mam dzidy i muszę je nimi zaciachać. Mogę stędy kurwa wyjść? Chytysz, chytysz. Ała, ała, ała! Pojebało! O, jak ja się jaram, że ta pizza tu jest. Te skrzyneczki można zniszczyć. A to jest troll skrzynka. Kurwa. Zdychaj. Dobra. Te skrzyneczki można zniszczyć, za nie są jakieś tam bonusiki. Kurwa nie, pójdę naokoło. Za nie są jakieś tam bonusiki, zresztą zaraz sami zobaczycie. Chodź w tę stronę. A, kolejna troll skrzynka. Zdychaj. Kurwa! Ło. No to po raz kolejny GG, shaggon. Kiedyś tej pizzy ci kurwa braknie. Dobra, zbieramy kolejne dzidy. Tam są jeszcze maczety u góry. To jest ciekawe w tej rundzie, że tu nie mam młotka. Aha. Możecie mi gówno zrobić. A, już wiem, po co jest. Tak, żeby zebrać wszystkie. O kurwa, o kurwa. Ups. Dobra, jak wejdę w lawę albo dorwie mnie jakiś magmazoid, to mnie nie ma. To są miny. Flimsy Spears. Tak, tak, chodź, dobrze, chodź. Kurwa. Dobra. Dobra. Nie, troll skrzynka. Wiecie co, ja może przejdę się po tą pizzę. Co to jest Reflector Shield? Co to mi robi? Zaraz. Mogę to odbijać? A! I to go zeżarło. Kurwa, zajebiste. Nie widziałem tego jeszcze. Jaram się. Dobra, idę po... Chodź tu, ziej na mnie, ziej na mnie. Na mnie ziej! Pędzlu. Tutaj chodź. Tu, no.
O! <laughs> Zajebiste to jest. Nigdy wcześniej się nie bawiłem tym przedmiotem. No rzeczywiście jak mamy atak dużej ilości przeciwników, to może być całkiem użyteczna. Karabinek. Okej. Ała. No. Moja babcia by trafiała lepiej w tę skrzynkę. Nie wiem czym. Niż lunatic tymi rakietami. Tak. No. No serio? Dobra, jest mózgownica. Nie wiem, co to jest. Mind Control Ray. Kurwa. Tylko że to na niego nie działa. To też GG. Tutaj mamy włócznie. Kurwa, co jest? Czemu go nie trafiam? Kurwa, jak wejdę w... Dobra, jest klucz do mózgownic. Ja nie mam broni, a jak to będzie troll skrzynka, to zginę. To na szczęście chyba nie jest troll skrzynka. Tak, to nie była troll skrzynka. Idę po pizzę. Wow, wow, wow. Już myślałem, że wlezę w to. Jeszcze te głupie otwory na środku, no. Dobra. Żyjemy. Kochani, żyjemy. Jest okej. Ała, no, przez to się mogę przepierdolić. Dobra. W sumie to nawet tak nie boli. Zbieramy mózgownicę. Tu jest ta tarcza, która niby rzekomo miała posłużyć do... Co tam magmazoidy? Chwila. Pominąłem jakiś mózg. Auć. Auć. Niby gdzie, kurwa, miałem pominąć mózg? O Jezu. O Jezu. Nie, no kurwa, serio? Ale bieda. No Boże. Tak. Cały shaggon i jego skill. Chodź tu, czerwony padalcu. Dobrze, że oni padają idealnie na dwa strzały.
Dobra. Tu jest... Dobra, wyrzucę te dwie włócznie. Chodź, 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 chodź. Kurwa, nie trafiłem. Poważnie. Reflector Shield. To jest zajebiste. Kurwa. S. O, E, A, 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 A. Dobra, teraz to przechodzę, tak? Przechodzę. I nie wpierdalam się w jakieś głupie... Dobra, wezmę karabinek. Wezmę tą tarczę. I ich po prostu rozpieprzę. O kurwa. Dobra. Trochę ich rozwaliłem teraz. Będzie powiedzmy ok, jeśli nie zjebę tego tak. Nie zjebie, nie zjebę, nie zjebie, nie? Ajajajaj, dobra, maczeta. Kurwa troll. Nie no, żeby ciąć troll skrzynkę maczetą. Kurwa. Dać pizzę. Oh yeah. Dobra, trochę ich mamy z dyni. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie mogę używać maczety, bo jak będą magmazoidy, to ja kurwa i wziąłem to nie. Dobra, to już biorę reflektor, bo miny są kompletnie nieprzydatne. Dobra. Okej. Rozpierdzielamy kolejne skrzynki. O, jest tu mózg. Trzeba tutaj dysponować tymi broniami jakoś rozsądnie, dlatego że jak już mówiłem, nie ma młota. No bez młota to kurwa nie robota. Tak, przeróbka sąsiadów. Jaki jestem oryginalny. No kurwa. Nie, nie.
Dobra, wracam po krótkim cięciu i po wkurwiających próbach przejścia tego levelu i po strasznie marnych zakończeniach tych prób. Gorzej się nie dało. Haha, dosięgnęło cię, co? Dosięgła cię dzida sprawiedliwości, kurwa. Szmato. Giń. A. Mam nadzieję, że to nie jest troll skrzynka. Ty to idź sobie. Dobra. Mam miny. Miny, które są... Nie, bomby mam, o, przepraszam. Myślałem, że mam miny. Miny, które są totalnie bezużyteczne w tym levelu. Jest tarcza. Dobra. Nie, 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 no mówię, że nie, no. Zostawcie mnie. Wezmę sobie karabinek, pójdę tym razem dołem. Trrr. Tak, trrr, trrr, trrr. Było coś... A, to z tym są te nędzne rakiety, którymi się nie da w nic trafić. Okej. Dobra. Nożyk, scyzoryk. Dobra. Zapłant. Bzz. Bzz. Kurwa, co ja wziąłem? A, bo tu leżały te... O nie. Nie, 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 nie. Giń. Do góry. O Boże. No serio? Zbliż się. Nie wierzę. Dobra, mam dzidy. Wrócę się po pizzę. Just in case. A, tu są te miny, okej. Min nie chcę. Kurwa. Nie mogę znowu wejść w ten shit. Nie, nie chcę. Nie chcę. Dobra. Powiem wam, że zaczyna mnie to powoli już, delikatnie mówiąc, wkurwiać. Tak, tu jest troll skrzynka. Oczywiście wziąłem troll maczetę, która jest gównem. Dobra, teraz muszę iść po niebieski kluczyk. Tu już chyba będzie wszystko. Zebrałem wszystkie skrzynki, prawda?
Tą tutaj też, tą tutaj też, okej. Mhm, mamy, wezmę sobie dzidy, dzidy siebie. A, dobra, dobra. Póki mam tarczę, napierdzielamy. Jej. Dobra. Dobra, mam dzidy. Pozostały jeszcze dwa smoczki, dwa magmazoidy, które jeśli nie usmażą mi dupy, to będzie genialnie. Dobra, pozostał jeden. I pozostało zero. Tak, tak, kurwa, nareszcie. Udało się. Tak, nie wlazłem. Nie wlazłem w lawę. Znaczy wlazłem, ale nie zginąłem. To się nie liczy. <laughs> Dobra. No to co nam pozostaje? Pozostaje nam boss level, w którego wbijamy się i mamy pokonać rzecz. Tak, kochani, mamy pokonać rzecz, The Thing. Tak się nazywa nasz boss. Tutaj są ukryte miejsca, w którym możemy się troszeczkę przybawić. Jest żarło i po tych ukrytych miejscach... Zostaw mnie. Po tych ukrytych miejscach będą pokitrane gacie, młotki i tam takie tam. O, tak, tak, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wszyscy razem w jednej kolejce, tralalala. W sumie to wolałbym sobie tym machnąć. Chytysz. To jest dobra. W sumie wywalę to na tego bossa, póki tu już jestem. Mhm. Bo to ma taki nieograniczony zasięg. Tłucze go niemiłosiernie, no zobaczcie. <laughs> Haha! Ubiję bossa! Samym toporkiem. Come on. No dajcie mi toporek. Tak, tak, tak. Tentakle zniszczone. The Thing. Giń. I dostałem achievementa Earned for beating the Thing. Ha, nawet mamy filmik. Jaki piękny filmik, dopracowany. <laughs> No dobra, nie wymagam dużo. W końcu stara, prosta gierka zrobiona przez malutkie studio w 2000 roku. Jakby mi się nie podobała, to bym w nią nie grał. To, że filmik był raczej biedny. Tylko co? Tylko... O Boże, nie wybiłem tam wszystkiego. Nie wziąłem wszystkich świeczników. Dobra, to zrobię to jeszcze raz. I tak to zrobi się na momencie. Także... Nie wiem, czy boss będzie jeszcze, czy już go nie będzie. Nie, no będzie chyba, bo wtedy się kończy level, jak się pokona bossa, tak? Więc co ja pierdolę.
No dobra, może tak troszeczkę nie za porządkiem to przechodzę. Jak widzicie. Ale przynajmniej sobie połazimy trochę razem i pogadamy. Jest młot. Toporki pewnie będą wypadać. O, zapłant, tak. Bzzz. Nie mogę tego wziąć, bo to kurwisko tam stoi. Mało obrażeń. O tak, Big Axe. Jaram się. Masz, masz, a masz, a masz, a masz. Norbitka. Miotacz ognia. Miotacz ognia to jest najlepsza rzecz na bossów, jaka może być w tej grze. O, i teraz będziemy mieć ukończone. Ładnie, pięknie w 100%. Ono jeszcze ma jakieś tentakle. A zniszczę ci te tentakle. O, Reflector Shield, tak, chodź. Kurwa, wziąłem skaner i straciłem Reflector Shield. Ale gówno. O, tak spalę cię. Tym razem zginiesz nie od topora, a od płomieni. No. Achievement za uzyskanie 100% na danym świecie. Key of Lunacy, który otwiera nam w sklepie jakieś tam dodatkowe miejsca. Nie wiem dokładnie jeszcze co, ale zajrzymy później do tego sklepu. Jak przejdziemy parę tych światów. Znaczy, zajrzymy. Ja planowałem przejść te światy, które są dostępne po prostu, wiecie, standardowo bez sklepu, dlatego że jeżeli bym chciał przejść wszystkie, to bym to nagrywał do usranej śmierci, bo tych światów jest po prostu multum. Ale po przejściu tych światów po prostu wejdę do sklepu i pokażę wam, co tam można nabyć. A w zasadzie, jeśli chodzi o ten odcinek, to by było tyle. Skończyliśmy świat pierwszy, pokonaliśmy pierwszego bossa. Niebawem zaczniemy sobie drugi, ale w międzyczasie na pewno nakręcę jeszcze jakiś odcinek Touhou, także do zobaczenia w kolejnym odcinku Touhou, to już chyba będzie piąty. Trzymajcie się, kochani, cześć!